Witam Państwa bardzo serdecznie, moi drodzy. Długo oczekiwany odcinek, Wasze zdrapki, Wasze wygrane. Ja sobie dzisiaj wykreślę krzyżóweczkę, zdrapię sobie Classic Black, e, Sherry siedem siedem siedem, lecą dolary, mega pensja, zdraparty, dziki cash, złoty los. Te zdrapeczki wszystkie zakupione są w Nowych Skalmierzycach. Zresztą ten kuponik też, także zobaczymy słoniki, wszystko z Nowych Skalmierzyc, także trzymamy kciuki, łapka w górę, no i jedziemy, jedziemy. Pierwsza zdrapeczka, może ta, numer sto dwadzieścia jeden. Ta zdrapeczka należy do e, Beata Podeworna. Jak to przeczytam, Beata Podeworna. Okej, pani Beatko, trzyma pani mocno kciuki za siebie, bo wygrana, ewentualna wygrana jest pani. Nutka, kwiatek, winogronko i niestety kapelusz. Kolejna zdrapeczka z numerem sto dwadzieścia jeden należy do Krzysztofa L. Krzysztof L. Kawkę ma, arbuza na przegryzienie, arbuza mm, bardzo lubię, drzewko, no i wisienki. Drzem wiśniowy też lubię. E, Iwona Marciniak, Iwona Marciniak. Wisienki znowu, jabłuszko, kwiatek i ciemna chmura, pani Iwonko. I kolejna zdrapeczka, Anna Buczek, Anna Buczek, kawka, kawka od rana, aparat, gwiazda i niestety lotto dzisiaj nic nie dało. Nic nie dało. Może złoty los mi coś da. Moi drodzy, złoty los. trzydzieści jeden, jeden, trzydzieści dwa, siedem i szesnaście. No i co my tu mamy? trzydzieści trzy, no to mamy wielkiego oboka. trzy, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia cztery. Moi drodzy, zapowiada się pusto. dwa, siedemnaście, osiem, trzydzieści dziewięć, trzydzieści cztery, niestety, ale by była główna wygrana, ale by było, ale byśmy świętowali, nie? dwadzieścia dwa, trzydzieści sześć, jedenaście, trzynaście i dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, osiemnaście, trzydzieści osiem i pięć. No to mamy pustaka. Dziki, dziki cash z numerem szesnastym. Szukamy wora albo mordki tygrysa, koala, palma, arbuz, awokado, podkowa, piłka, słońce.
Truskawa, winogrono, kwiat, cytryna, liść, biedrona, zegar, plecak. Ciemne chmury nad nami, motyl, banany, balsam i gwiazda. Niedobrze, niedobrze. Zdrap party. Szukamy party. Szukamy party. Co my tu mamy? Okulary, muszla, kier, róża, lustro, szminka, torba, winogrono, aparat, sweterek, sukienka, perfumy, kości, dzwonek, naszyjnik, fortepian, kapelusz, awokado, jabłko i perła. No niestety, niestety, moi drodzy, może ta siódemka. Siódemka jest numerem dziesiątym. No to może siódemka jakaś wyskoczy tutaj, no. Mm. Niestety, pustaki. Jest siódemka, no to uratowani. Jesteśmy uratowani. Pani Ewa i pani Renatka nie wykupiły mi jednak wszystkich wygranych zdrapek. Bardzo się cieszę, że trafiłem na tą siódemkę. Jest dycha, okej. Jest dycha. Teraz kolejne siódemki. dwadzieścia pięć ostatnia zdrapa z paczki. No nie, no jakaś siódemka mogłaby wpaść. Gdzie są te siódemki? Ajajajajaj. No proszę. I tak już czwarta zdrapa pusta. Dwie zdrapy zostały. Lecą dolary. Numer dwudziesty. I co my tu mamy? trzydzieści siedem? No nie ma. dwadzieścia jeden, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć, dwanaście, jedenaście, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, czterdzieści pięć, trzynaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt jeden, piętnaście, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden. Wszystko obok. No i teraz zdrapa, która zawsze zabiera, nigdy nie daje. Mega pensja. Mega pensja. siedem, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery.
dziewięć, trzydzieści cztery, czyli na, nasz obok. Następny obok. Hmm. dwanaście, trzynaście, trzydzieści sześć, czterdzieści pięć i jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć. Gdzie jest mój drugi drapak? Ten już się wyrobił. No niestety. Ostatnia linia. czterdzieści dwa, no to znowu obok. dwa, trzydzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia jeden. Tragedia, moi drodzy. Pani Ewo, pani Renatko, no ja się tak nie bawię. Jedna zdrapeczka tylko dla mnie została z dyszką. Hmm. Oczywiście pozdrawiam całą ekipę z Nowych Skalmierzyc, czyli panią Renatkę, panią Ewę, e, panią Halinkę, pana Jurka, pana Marka, także wszystkich pozdrawiam. O, moi drodzy, los, los milionos, moc e, wygranych, no czeka, ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy tutaj ta zdrapa coś da. C, Koszyce. Na razie mamy moc przegranych. E, J. J, Z. Cicho, ale był X. X tu jest X, max. Jedziemy na maxa. Z, Koszyce. Z, bzdura. Ok. P. Czy mamy gdzieś P? Chyba nie. E. Koszyce. Jezus, Jezus nas może uratuje. Jezus, Koszyce, Kreta, Ner. Ok, W. Nie ma W, nie ma Wandzi. Wandziu, gdzie jesteś? Odezwij się. Los. L. L. Olga. Dobra, idziemy Y. Koszyce. Y. Y. H. Nie ma. B. B, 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 B. B, nie ma więcej B. D. Mm, tu mamy. D. D. F.
F. Punkt G ma Olga. Olga ma punkt G. T. Mamy T, tutaj też jest T. Ok, gdzieś jest jeszcze T. Jest tu. A. Los Milionos. A Kreta. Max. Bruzda. Tu było B, no to mamy Abel, Abel, e, A, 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 Olga, Abel, Olga, Abel, Olga, Abel. I mamy jeszcze U. U. No to mamy tu U. A, Chrystusie. S nie mamy, K nie mamy, M nie mamy. Było O pierwsze tu. K, R. No co, no tylko dwa słowa? Abel, Olga. Niestety, moi drodzy. Niestety, tak czasami bywa. Ja proszę, aby o jedno. Pani Renatko, Pani Ewo, proszę zostawiać mi więcej zdrapek. <laughs> Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie, cześć.